Cześć, witajcie, ja jestem Dejniąca, to jest Farming Simulator na modach. Tak. Teraz będzie mi jakoś lepiej słychać dźwięk. Tylko nie wiem, jak będzie z nagrywaniem, kurde. Bo teraz nagrywam Bandicamem jakby co. Ach. Ścina chyba trochę. Nie no. dwadzieścia F P S ów jakoś powinno iść. Sprawdzamy. Jakoś płynnie chodzi. Dobra. O, fajnie. Teraz <laughs> jakieś tematy. Co by robić? Ostatnio koledzy powiedzieli, że za cicho nagrywam. Mieli rację. Teraz też nagrywam Audacity, żeby jakoś ta jakość dźwięku była lepsza. Jak, jakbym był za cicho, to bym sobie podgłośnił też. No i też mało właśnie mówię, no. To jest na razie ciężko tak mówić do kamery. Ciągle mówić do kamery. No dobra, do mikrofonu. Mikrofon w kamerze to takie to samo, no wiecie. A tam tutaj pracownika puścimy. Tutaj też pracownika, co oni? Mamy hajs, mamy osiemnaście tysięcy, mamy, mamy. A to sobie skosimy. O, widzę jak spadają F P S, widzę. O, jakoś lepiej. Jest. Nie tak źle. dwadzieścia F P S ów, nie aż tak ścina. Patrzę. Nie ma. Dobra. Kurde, jakoś cicho mi nagrywa teraz. Tak to jakoś głośniej. Byś nagrywał. Bez widoku kamerki. O. My tu nagrywajmy. I lecimy. O, widzicie. Za mało mocy. Dobra. No i teraz was zanudzę tym cięciem. Nie, tam nie będę taki. Daję K. Nawrót na tą, w tą. I jedziemy sprzedać coś.
Bo to ważne, żeby mieć jednak ten hajs. A polecacie, żebym miał kury? No, jakoś tak się nie chce zbierać. Zanim, jak mówiłem wcześniej, ten kogut jest taki sam. Dobra, czego mam najwięcej? Statystyki. Magazyn buraka cukrowego mam najwięcej. Ale sobie wezmę tak, bo to i tak te trzy tysiące pięćset ton chyba wyciąga, albo siedemset, z tego co wiem. To sobie sprzedamy to. Wiem, że rzepak jest najdroższy. O, jednak ty cztery pięćset. Dobra. No, wiem, no. I tak też mam cztery i pół tonówkę. Każdy miał cztery i pół tonówkę. To jest taka obowiązkowa przyczepa u rolnika. No. Czekaj. Czekaj. Kurde, jakbym do kolegi mówił, czekaj, zaraz dam ci pograć. Wy to możecie sobie zawsze pograć. E, e, e. Jaka to jest mała realistyka, kurde. Wy to widzicie. Ja sobie przez niego normalnie przyjadę. Chłopie, chłopie, daj zobaczyć mi twoje ciałko męskie. Uuu. No, no ten, no, nie wrzynaj mi się w tyłek. No, nie miał, miał, dobra. Olać go. Stop. Stop. Nie. A tutaj jakaś kobitka. No i czekają na mnie. Też mam moc na te kuboty, żeby sobie jeździły. Nie wiem po co. Na początku myślałem, że mogę sobie tym jeździć, ale okej, niech to będzie. No. My sobie jeździmy, rozwalamy ludzi. Aż obcią... Nie, nie tutaj się da obciążyć. A tutaj bijemy rekord do prędkości, chociaż tutaj będę miał z dziesięć F P S-ów, jak będę tak zjeżdżał. Właśnie, gdzie jest najdrożej? Zapomniałem sprawdzić. To jest pszenica. Najdrożej jest w... O, ceny. Młynie, kurde, w drugą stronę, ale dobra, już tutaj sprzedam. Tu, ale nie, tutaj jest najtaniej. Nie, wracamy się. Halt. A, dobra, nie, nie, nie. Jest. Wracamy się. Teraz zobaczycie, jak wolno on będzie podjeżdżał. To jest ten moc. Będę go prezentował przez cały czas. Coś, jakieś kreski się pojawiają.
Ogólnie fajnie, bo mam monitor szesnaście na dziewięć, więc nie muszę sobie usuwać. Więc fajnie, nie mam cztery na trzy. Chociaż drugi jest cztery na trzy. Ten prezentujący. Co mi pokazuje, ile wszystko działa, czy to... Magia. Mówię wam magia. Oj, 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 oj. Dajesz malina. Ciśniesz, popcham cię moją kamerką. Wygląda, jakbym posuwał tą przyczepę, ale okej. Płacz, jak się wpier... Ja cię. Jak ja ci dam, kurde. Ty mi jakieś tu będziesz wprowadzał nowe zasady, to jest... Ej, czy oni jak ja... A, dobra. A ten jaka? Kurde. Nie zdążyłem. Dobra. Ja ogólnie nie wiedziałem, że mam taki głos, kurde. Przynajmniej nie, nie słyszycie jakiegoś dzieciaka jak Komorki dwadzieścia cztery. Przykro mi, <laughs> ale brzmisz jak dzieciak. A niby do gimbazy chodzisz. <laughs> A, muszę sobie nową kartę graficzną kupić. Kiedyś. Za trzy lata, pięć. Nie wiem, za trzy. Jakaś będzie nowa. G pięćset sześćdziesiąt sobie może kupię, Nvidia. I będzie unboxing. Wow. Będziemy ją wkładać do mojego zakurzonego komputera. O. Ale dużo jest momentów, kiedy jestem cicho. To jest takie straszne. Ja się boję, że wy będziecie tak, tak to oglądać. To się naprawdę tym przejmie. Próbuję jakiś temat dać, <laughs> nawet, nawet nie mając tematu. Co tam opowiedzieć? O grze opowiemy. Patrzaj, nie mam paliwa, a jakoś jadę. Jestem magikiem. Jestem jasnowidzem Maciejem. Coś takiego. Ty płacz, mam też zero stopni temperatury. Wow. Jadę zero na godzinę. Wow. Kurde, nie mogłeś zrobić go w jeździe? Zdjęcie tej deski. No. Chociaż nie wciskam jakiegoś kierunkowskazu. Mm. To jadę. Dojadę. Mm. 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 Dobra. No serio, wydaje mi się, że cicho nagram. To ta strzałka w ogóle nie skacze.
A tutaj, tutaj kiedyś to mógłbym sobie przejechać przez tę górkę, a teraz nie. Teraz nie. Teraz sobie jedź przez pole. A nie, nie będę jechał przez pole, bo jestem fajny człowiek. A nie, no nie niszczę pola sąsiada, które kupię zaraz od niego na handlu. Bo trzeba sąsiadów szanować. <laughs> Ze sąsiadem nie można być na pieńku. Bo co to jest mieć sąsiada, który, który, no, którego się nie lubi? No powiedzcie mi. To jest... Ja teraz tak macham tą ręką, żeby wam pokazać. Jak, normalnie jakby w języku migowym gadał. Więc jak dodam kamerkę, to, mo to mogą sobie mnie też niesłyszący ludzie posłuchać. To ja jestem bardzo dobry człowiek. Dobra. Wow. Jakie lampy. To żeby nikt nie wpadł tutaj. O, tutaj może jest jakaś podkówka. Chociaż chyba nie ma. Ej, gdzieś jest. Eee, hamuj. No, jak to ładnie wywala. Kurde, aż, aż pokażę, aż pokażę. Jak to wywa... O, taki, taki siłownik, taki siłownik. Nic nie ma. O ty, widać jakie grube to jest. To nie jest, to jest normalnie polska stal, gruba. cztery <laughs> centymetry. Nie widziałem nigdy takiego czegoś. <laughs> Nie. Nie.
Nie chcesz takiego jabłka?
Czego?
Jabłka z cukrem.
Jabłka? No mogę sobie później zjeść. Mm, dobra. To spróbuję przełajem przez górę. Mm. Jak to się idzie? A. Tak, tak, tak. Kurde. Co jest? Teraz, żeby nie ścinało, nagrywam w sześćdziesięciu F P S-ach, jak mi doradziła pewna osóbka. Kobieta. Nie moja siostra. Bo mam siostrę. Wow, powiedziałem wam. Wiktor powiedział, że ma siostrę. Wow.
Wiktor. <laughs> Zawsze ja swoim imieniem. Ale ja jestem nie, niedyskretny. Po prostu ja nie będę was oszukiwał. Ja nie, ja nie jestem taki, żeby sobie robić wa-, z was trololo. Takie to co, a co tam? Jak się dowiedzą? Też mam mutację, więc jeśli mój głos będzie taki trochę załamany czasami, to się nie dziwcie. A tutaj dróżką ładnie, ładnie, sześćdziesiąt na godzinę. Ach, ale ścina. Nie, nie. Nie gadać. Chyba będę... No nie, no nagram to. No co, no jak no? No odcinki muszą być. Jak już się zaczęło serię, to się nie zawodzi swoich widzów. Nie zawodzi. Klikam z Control, żeby sprawdzić, czy jest Optifine. Chociaż może jest taki mod. Sprawdzę kiedyś. Teraz sobie coś ustawię, żeby mi... O, stój. Widzicie jaka magia? Widzicie jaka magia? Po prostu mówię stój, a on stoi. Taki znowu jestem magik. Iluzjonista i w ogóle. trzydzieści dwa tysiące na koncie. Je. Za łatwy jednak chyba trochę jest ten poziom. Ale za to dużo płacę za siewnik. To jest mój największy wydatek. E, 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 e. Przy mnie. No wszędzie zrobił dobrze, ale przymierzyś pan, przymierzyś pan. Dobra, ja, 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 no ja się nie będę z tobą taskał. Ciebie odrzucam? Drugiego daj. A co myślisz? Jak, jak będziesz, jak, mm, no to, no, no ale co on myśli? Mówicie mi, powiedzcie mi, co on sobie myśli? No żeby tak, no, oszukać człowieka. Przy nim, ale to przy nim coś zjebać. To jest straszne. To jest... Ogólnie jakbyście, jak słyszeli, pewnie słyszeliście, ale mama wtedy mówiła. Przykro mi. Chyba to wytnę. Jeśli to wyciąłem, to pewnie będzie jakaś tam chmurka. No w Camtasii obrabiam, a w Camtasii właśnie takie chmureczki są. No, teraz weźmiemy rzepak, teraz sprawdzę, teraz sprawdzi Wiktor. No, ce, no co cen nie ma? E, rzepak pięćset trzydzieści pięć. E, o, dobra, czyli do gospody. Gospoda to wiem gdzie jest. A. O jest, dobra, rzepak. A. No kurde, kurde. Kurde, jak to powiedziałem Delty. Oglądam dużo youtuberów.
Idzie Jarek.
No. Dobra, chyba już nic nie ma. Statystyki, nic. Okej. Jeszcze trochę weźmiemy od tamtego pana. Chociaż nie, pewnie nic nie ma. C. Ktoś tam wrzeszczy. Ciapki. Przepraszam. Co? No dziękuję za ten posiłek dnia.
Tyle zostało.
Muszę to zjeść. Ale dużo ludzi wbija mi na mój film. Ogólnie mój internet to jest pół mega downloadu. Uploadu chyba że trzydzieści kilobitów, więc ja jeden film wysyłam w ciągu dnia. Więc trochę poczekacie. Chociaż przez, przez noc mi się wysyła film, więc z moim internetem trzeba wszystko planować na przyszłość. U nas goście przyjeżdżają, to mają przyjechać, to najpierw się, przy-, najpierw się pyta telefonem, kurde. O, jeszcze ominąłem gospodę, nie. Przepraszam, ale dzisiaj lamię. Pierwszy raz lamię w tą grę. Po prostu się nie skupiam na grze. To jest to, gadać. To jest niby taka łatwa rzecz. <laughs> A jednak wymagająca od człowieka dużo. Podjedziesz z ładunkiem? Eee, chyba nie. Aż ścina. No nie podjedziesz. Przykro mi. Trzeba naokoło. I teraz się pewnie wyrąbię? Nie. Dogonię cię. Nie, nie, nie. A, teraz cię wziąłem. Mój ty niebieszczaku, wcześniej mnie walnąłeś, ty chyba jesteś Land Rover. Chociaż nie. Nie znam się.
Ja znam się na takich tych. To jest same Deutsch? Argo, ar, Argon. Wiem, że sam mam Deutscha, ale nie takiego, to jest sam. Sam, jest sam samotnik. Samotnik bez kresu z ze swoim... Ee, jak to się nazywało? O, czekaj, czekajcie. Swoim przewodnikiem po świecie. Z ładunkiem, które, którym jest rzepak. trzy tony, osiemset osiemdziesiąt trzy kilo, siedemdziesiąt trzy procent. Koniec. Ua. A ja lubię tym jeździć. To jest taki zaawansowany model zniszczenia, wam mówię. Taki zaawansowany. Ło, no, no co się zatrzymać? Trzeba było na chama wpychać. No, no, no patrz. Taki uprzejmy gość. No tutaj dużo widzę ludzi uprzejmych, ale czasami jak się te ciężarówki walną. No nie ciężarówki, te takie wielkie samochody. <laughs> Dla mnie to ciężarówki. O kurde. Będę musiał synchronizować nagranie z dźwiękiem. Zapomniałem tak zrobić, bo zawsze się pstryka tak, że palcami, żeby było słychać. Kurde. Tak się zawsze pstryka. O fuck. O ja, trzeba się namęczę z tym pół godziny, a zanim sobie dopracuję do jednej setnej. No dobra, jednej dziesiątej. Aż tak to nie będę wam dopracowywał, że kurde. Tu będzie zauważycie. Ty powiedziałeś coś szybciej o jedną setną. Sam zastopowałem film, a ty już to widziałeś przez jedną klatkę na sekundę, która akurat, nie no, trzydzieści klatek na sekundę to akurat jedna setna będzie. To przestopowałem, no i tak po kolei klatki, a ty już widziałeś, ty już, ty już wiedziałeś o tym. Powiedz mi, czy ty nas oszukujesz? Nie, ja was nie oszukuję. To wy mnie próbujecie zrobić w konia. Zapewne nikt mnie nie ogląda, bo tylko koledzy na razie. dwadzieścia wyświetleń to nawet dużo. Ale jak kurde z dziesięć kolegów bierze i dwa <laughs> razy obejrzy. Kolegów, koleżanek. O, B M K ty. B M K to jest kurde samochód. Dawno nie widziałem terenowej B M ki. Tylko raz taką. Da się to i tak. A da się ten pomat, zapomniałem, a ja trzymam T W jak ten dół. <laughs> Nie powiem na nagraniu.
A jeszcze sobie dojem. A świntuch ze mnie. Dobrze, że nie z kamerką jestem. Bo za mną stoją <laughs> tak, takie zapapecki. Ła! What? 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 Jak to mówi moja mama. Tak mnie uczy angielskiego. Przecież to jest what. No. To jeździmy. Dalej przy świat. Czym? Dobra. Control plus, Control plus, tak. Prawy Control plus się zwiększa prędkość tempomatu w More Realistic. Jakby co? Wiecie. Ja nie jestem od tego, żebyście wy mi pomagali tylko. Bo, bo kurde ja, ale chociaż możecie pomóc, bo ja nie mogę wszystkiego wiedzieć, ale nie, nie wiem, jak można nic nie wiedzieć o grze i ją nagrywać. No wiem, że tak ekscytujące, że to się da zrobić. No wiem, a ja was tak nieźle właśnie zaskakuję, to też chyba jednak fajnie <laughs> nagrywać tak grę. Ale nie no, ja już tą grę gram od dwóch lat. Tak, od dwóch lat jest dwa tysiące czternasty, czyli od dwa tysiące dwunastego było. dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące dwunasty, tak jak FIFA trzynaście w dwa tysiące dwunastym. To też takie wszystkie wersje, wow, trzeba się spieszyć, bo oni kupią to, kupią. Tak, to tego nie kupią, no. No jak mają to kupić, jak przecież my nic no nie zrobiliśmy. Przecież trzeba to wypuścić przed premierą, to kurde ma być wszystko pro, ładnie, pięknie, pięknie tu. Patrzcie, jak ła-, ładnie jeździ. O, ty też ładnie. Ty to ładnie żeś pan zaorał, ale tamten pan to kurde nie umie, nie umiesz już, kurde nie. Przez to, o, przez Wiktor, o. Weź no, dziewięć giga już się nagrało. Kurde, ile ja to będę wysyłał? Nie no, skompresuję. Za sześćdziesiąt. O, będzie dwa razy mniejsze. Chociaż, ile ja już nagrywam? dwadzieścia trzy minuty, to trzeba zaraz skończyć. Tutaj się tak nic nie robi, kurde. Czemu ja dzielę odcinki na części? Okej, tak fajnie mi się jakoś dla was nagrywa. Dobra. To jak już mamy zasiane całe pole, to czekamy, aż się całe jedno skosi. <laughs> Ła, jest.
Nie będę uzupełniał opryskiwacza. Chociaż mam hajs, ale nie będę. A! Tak, Wiktor. Tak. Dobra, to ja tylko to opryskam i już kończymy odcinek trzydzieści minut. Jak chcecie, to sobie w częściach obejrzyjcie. Bo tym, nas, tym razem nie chcę się patolić. Kurde. Z włączaniem. Nie, nie, nie. Kurde. A, wolniej, Wiktor. Wolniej, trzynaście tutaj się jeździ. No. A nie, kurde, mi jakieś tutaj przyspieszysz. dwadzieścia na godzinę. Kto oglądał cztery pancernik, łapka w górę. Jakoś mi się przypomniałem. Ten gusik. Każdy chyba oglądał. To jest film, który się ogląda kilka razy. Polskie filmy są jak wino, jeden gościu powiedział. Im starsze, tym lepsze. Ja wam tak ładnie pokazuję tą rączką. Chyba nagram odcinek z kamerką. Dobra. Dobra, nawet nie chcę mi się opryskiwać. Więc tak. Ale ścina, dobra. Mam nadzieję, że przy, przyciupli, przyciuplicie. Przyciuplicie na to uwagę. Ale ja będę się zaraz z wami kończył, tylko jednak to opryskam. Jestem zmienny. O, tamten już ładnie zrobił. Ustał. Ustał. Ej, ej, nie pokazywać. <laughs> A nawet mogę wam pokazać, przecież nic tam nie robiłem. Nic sobie nie dodawałem. A możecie sobie zobaczyć. Mogę kiedyś nagrać poradnik, jak to, jak to zobaczyć, żeby to było widać. No, czy tego się nie da przekręcać, ok. A teraz się tak będzie dało. Tylda, <laughs> tylda, tylda. Dobra. To ten nieładnie, teraz ten, ty, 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 ty jeszcze mi dokończysz opryskać. Nie, ja nie zapomniałem. Nie jestem zapominalski z dzisia. Z dzisia zapominalski. Taka, no, tak, tak jakby tak się kojarzy z taką bajką. <laughs> Jakby jakiś gość miał taką bajkę. Zdzisio Zapominalski. No. Bardzo mi się takich tematów filmowych trafi. Ale okej, przeżyjcie to. Mam nadzieję, że wam się jakoś oglądało. Ja, ja nagrywał dla, <laughs> nagrywał dla was The Minions. A to był Farming Simulator na modach. Przecież już wiecie. Dobra, cześć.